Tego, co ucieszy, nie odkładaj na jutro. Ani pojednania, ani wyjaśnienia, ani pocieszenia, ani podtrzymania, ani rozweselenia. Jutro może być pochmurno, niezręcznie, a przecież szkoda byłoby słońca, które mogłoby rozjaśnić mroczne życie. Z tym, co boli, poczekaj do jutra. Ze słowem, które zada ból, z odejściem, które coś zniszczy, z podpisem, który coś przekreśli. Aż wystygnie gniew, aż ucichnie strach, aż wzejdzie słońce. Jutro padnie światło innego koloru. Świat będzie znowu prawdziwy. Na to, co boli, jest zawsze czas. Autorem wierszy jest Alojzy Henel.